Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj postanowiłem zająć się kontynuacją zadań typu maturalnego. Zajmiemy się dzisiaj trygonometrią, czyli równaniem trygonometrycznym. No ale przed tym wszystkim może słowo wstępu. Zauważyłem, że statystycznie pewne równania są dosyć słabo rozwiązywane na egzaminie dojrzałości w profilu rozszerzonym. No i chciałem powiedzieć, podzielić się takimi wskazówkami dotyczące sposobu rozwiązywania czy, czy pokonywania tych trudności w związku z tymi równaniami. Pierwszą taką rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to brak bardzo często przez maturzystów wykorzystywania tablic maturalnych, tak? Czyli weźcie pod uwagę, że te tablice są dla Was i one są jakby legalną ściągą, którą możecie mieć, macie na egzaminie dojrzałości i warto z nich skorzystać. Drugą rzeczą to jest coś takiego, że bardzo często zaczynacie rozwiązywać równanie bez jakby koncentracji, bez refleksji nad tym, w jaki sposób, czy jakie to równanie jest, tak? Co ja mogę tam zrobić i czy to, co zrobię, co mi przyjdzie w pierwszym momencie na myśl, będzie drogą, dro, dobrą drogą i czy przyniesie sukces, tak? Bo nie zapominajcie, że statystycznie no, na jedno zadanie przypada mniej więcej od dwunastu do szesnastu minut na maturze rozszerzonej, więc ten czas jest dosyć cenny. Jak sobie poradzić, tak? Czyli jak zauważyć te związki? No, związki zauważamy, ja polecam tutaj w pierwszej kolejności nie skupiać się na równaniach trygonometrycznych, tylko może zacząć, jeżeli mam problemy z zauważaniem tych związków, zacząć od tożsamości trygonometrycznych, tak? Czyli od rysowania wykresów przynajmniej funkcji sinus, cosinus, od to weryfikowania, czy dana równość jest tożsamością, czy nie, no bo zadania z tożsamością pozwolą Wam już potem finalnie w równaniach zauważać te związki, tak? <clears throat> Oczywiście generalnie celem każdego równania trygonometrycznego bardziej złożonego jest doprowadzenie go do równania elementarnego, który już stosunkowo łatwo da się rozwiązać poprzez odczytanie rozwiązania z wykresu. I tutaj mamy takie równanko. Przykład takiego równania, które miało dosyć niski współczynnik rozwiązywalności. Zobaczmy sobie, rozwiąż równanie cztery sinus cztery x razy cosinus sześć x równa się dwa sinus dziesięć x plus jeden. Dobra.
I co ja sobie widzę? Jak już wspomniałem wcześniej, najczęściej uczniowie próbują tutaj, widzą cztery x, próbują stosować wzór na sinus kąta podwojonego, czyli dwa razy dwa x. Cosinus sześć x, no to też można dwa razy trzy x zrobić. Tylko pytanie, czy jeżeli ja zrobię tutaj cztery razy dwa razy sinus dwa x razy cosinus dwa x, to czy to coś mi da? Tak samo w kosinusie podwójnego kąta mamy w zasadzie trzy możliwości wyboru tego wzoru i pytanie, czy mi coś da. Pewną wskazówką, patrzcie, pewną wskazówką jest rozłożenie, tu mamy sinus dwa sinus dziesięć x plus jeden, a tu mamy cztery i sześć, tak? Czyli jakąś pewną wskazówką jest to, że dziesiątkę dobrze by było rozłożyć na czwórkę plus szóstkę, tak? E, takie sprawniejsze oko ucznia zauważy, że mamy wzór na e, iloczyn sinusa e, jednego kąta, powiedzmy alfa razy cosinus beta. I teraz ja wezmę po prostu tablice maturalne i zrobię to tak, jakbym był uczniem i robił to po prostu na egzaminie dojrzałości. Teraz tak, co ja widzę w tablicach? No, na stronie tutaj moich tablic, które ja mam, mamy stronę yy, tutaj, zobaczymy stronę czternastą, tak? Ja tutaj może pokazu, pokażę do, to jest ta strona. I tutaj y, widzę już taką zależność na jak sinus alfa razy cosinus beta, czyli my mamy taką tutaj sytuację, to jest jedna druga razy sinus sumy alfy plus beta plus sinus alfa minus beta, tak? Przy czym naszą alfą jest ten kąt, a naszą betą jest ten kąt, tak? Bo my chcemy tą lewą stronę, tak? Według tego wzoru zapisać. No to spróbujmy sobie to rozwiązać, tak? Mamy cztery razy jedna druga, otwieramy sobie nawiasik, no i tu mamy według wzoru sinus alfa razy sinus alfa plus beta, sinus i nasze alfa to jest cztery x plus sześć x plus i mamy tutaj drugi człon sinus alfa minus beta. Tu mamy czwóreczkę. Dobra. No i po prawej stronie przepisujemy to samo, na razie nic tutaj się nie dzieje, tak? Dobra. No, yy, tu już możemy sobie yy, zrobić. Tu mamy cztery razy jedna druga, no to mamy dwa i kontynuujemy. Czyli mamy sinus dziesięć x plus cztery minus sześć minus dwa x, tak?
Tu mamy ładnie, może ten równa się y, sinus dziesięć x plus jeden. Dobra. No, może sobie y, troszeczkę w górę damy. O, może tak. Dobra. No i co my dalej mamy? No. Yy, dalej mamy tutaj sinus minus dwa x, tak? No i bierzemy sobie tablicę i przeglądamy sobie to, co my w tych tablicach mamy, tak? Na temat yy, funkcji trygonometrycznych, tak? Trygonometria, strona jedenasta, tutaj nic. Potem mamy wykresy, mamy jedynkę, mamy sinus, cosinus, mamy, no, yy, mamy wzory tutaj redukcyjne, mamy tutaj pozostałe wzory na sumę różnicy n dla każdego, mamy tutaj okresowość. No i co my tu jeszcze mamy? No niestety w tych tablicach, które ja mam, czyli powiedzmy tablice starsze, bo to są już starsze tablice, no ja przynajmniej w tym momencie nie widzę, nie widzę wzoru związanego z parzystością, tak? I nieparzystością. Czyli mamy własność taką, sinus minus x równa się minus sinus x, tak? No bo my tutaj tą własność mamy, tak? Czyli ta własność jest tutaj. No to my możemy zapisać to tak. dwa sinus dziesięć x minus dwa sinus dwa x równa się sinus dziesięć x plus jeden, tak? No i dobra, no to widzimy, że pewne rzeczy nam się tutaj yy, zredukują, tak? Yy, no bo mamy dwa sinus dziesięć x yy, przez minus, czyli mamy dwa sinus dziesięć x minus sinus dziesięć x, tak? Minus dwa sinus dwa x równa się jeden, tak? No i co ja sobie może zobaczę, bo chyba mi się coś tutaj wkradło błąd. Oczywiście tutaj miało być dwa. Tak? Tutaj miało być dwa, czyli wkradł mi się błąd, czyli mamy tutaj minus dwa sinus dziesięć x równa się, czyli mamy coś takiego.
Dobra. No to to i to mi się zredukowało, tak? Czyli mam minus dwa sinus, sinus dwa x równa się jeden. No dzielę sobie przez minus dwa i dostaję sinus dwa x równa się minus jedna druga. Dobra. No i teraz już mamy równanie elementarne. Oczywiście możemy sobie podstawić jakieś t za te dwa x, ale możemy też y, oczywiście wykorzystać to, co mamy. Mamy już, o, może tak, o, bo się już skończyła tablica. Może tak. O, dobra, niech będzie tak. No i spróbujemy sobie, użyjemy sobie dalej tablic, tak? Czyli ja używam i weźmiemy sobie tutaj, e, naszkicujemy to, co ten wykres, który jest w sinusie, tak? Czyli nas interesuje, yy, tu mamy oś Y, tu mamy oś X-ów, powiedzmy, tu mamy jedynkę, minus jedynkę, no bo sinus jest określony od... No i widzimy, że yy, sinus przechodzi oczywiście tutaj przez, tak, i tu będziemy mieć tak, pi, mamy zaznaczone trzy drugie pi i dwa pi. No to powiedzmy, że tu jest nasze pi, powiedzmy, że to jest nasze dwa pi, tak? No to spróbujemy sobie jakoś narysować, o, tak, żeby mniej więcej się to zgadzało. Tutaj mniej więcej na tej wysokości mamy minus jedną drugą. No i prowadzimy sobie tą prostą, tak? I patrzymy, w jakich punktach przed, tak? No i widzimy, że tutaj, no i widzimy, że tutaj, tak? E, tutaj ten, te skrawki takie, jakie, które będą, no to będą różnice pi szóste, tak? Czyli pi plus pi szóste, tak? Czyli to będzie siedem szóstych pi, a tu będzie dwa pi minus pi szóste, to jest jedenaście szóstych pi, tak? Dobra. No to możemy sobie zapisać to rozwiązanie, tak, w takim układzie. Yy, przy czym przypominam, możemy za, yy, mamy argument dwa x, tak? Czyli nasze dwa x równa się, tak? Yy, siedem szóstych pi plus dwa k pi, gdzie oczywiście k należy do całkowitych. Dobra. No, dzielimy przez dwa, bo my chcemy oczywiście x.
No to x równa się siedem razy jedna druga, czyli dwunastych pi plus oczywiście k pi. Alternatywnie mamy, że dwa x równa się jedenaście szóstych pi plus dwa k pi. Dzielimy oczywiście tak samo jak poprzednio przez dwa, no i dostaniemy, że x równa się jedenaście dwunastych pi plus k pi, gdzie oczywiście k należy do całkowitego. Tak? No i mamy rozwiązanie uwzględniające okres, okresowość funkcji sinus, tak? No dobra, no to to była no jeden sposób, tak? Mamy w zasadzie zadanko rozwiązane, stosunkowo szybko się dało to rozwiązać, ale uwaga, bardzo rzadko, tak, zdarza się, żeby uczniowie yy, niestety, może tutaj wrócę, yy, no, yy, zauważyli to, tak? Czyli mamy tutaj ten wzorek związany z sumą, tak? No to to jest jeden ze sposobów. Oczywiście to nie jest jedyny sposób rozwiązania tego zadania. Możemy też próbować rozwiązać to zadanie, zajmując się niejako prawą stroną, tak? Czyli może zróbmy sobie, o ja sobie może przewinę, no i zapiszemy sobie jeszcze raz to równanie. Ja sobie tutaj wezmę może to cztery sinus cztery x razy cosinus sześć x. O. Dobra. Równa się dwa sinus dziesięć x i plus jeden. Dobra. No i my oczywiście cały czas korzystamy z tablic, tak? Czyli mamy pod ręką tę tablicę, ja sobie może tutaj, o, wymażę, żeby było ładnie. Dobra. No i teraz zajmijmy się prawą stroną. No ale po prawej stronie mamy dziesięć x. No to jeżeli ja tu widzę cztery x i sześć x, no to yy, mam tutaj sumę alfa plus beta, tak? Czyli zastosujemy sobie ten i patrzymy sobie sinus alfa plus beta. No to to jest sinus alfa razy cosinus beta plus cosinus alfa razy sinus beta. No to zastosujemy ten wzór. Lewą stronę nie ruszę, tak? Czyli mamy cztery sinus cztery x razy cosinus sześć x Równa się dwa razy. No i teraz mamy sinus cztery x plus sześć, plus sześć x. No to sinus alfa, czyli może tutaj zapiszę, że to jest sinus cztery x plus sześć x. Tak, mamy coś takiego i teraz mamy tak. To jest nasze alfa i to jest nasze beta. Tak? No to cztery sinus alfa, czyli, czyli dwa razy mm, mamy sinus cztery x razy cosinus sześć x, tak? Patrzmy sobie dalej, plus cosinus razy sinus, tak? Plus cosinus sześć x, tak? Na odwrót razy sinus cztery x. Dobra. No i oczywiście plus jeden, tak? No to dobra, no to weźmy sobie teraz, kontynuujmy, zobaczymy, co, my, co nam się tutaj wydarzy. No i teraz mamy tak, cztery sinus cztery x razy cosinus sześć x równa się dwa sinus cztery x razy cosinus sześć x plus dwa cosinus sześć x razy sinus cztery x plus jeden, no bo ta dwójka była tylko przed tym wyrażeniem a jeden. No to widzimy, że tu jest pełna spójność, tak? Czyli jeżeli odejmiemy cztery do dwóch, no to będziemy mieć tak. dwa sinus cztery x razy cosinus sześć x. Może sobie przeniosę to, to jeszcze. Minus dwa cosinus sześć x razy sinus cztery x. No, równa się jeden, tak? Dobra. To ja bym sobie teraz to podzielił przez yy, dwa. Tak? Dobra, podzielimy sobie stronami przez dwa i mamy. Tu mamy tak, sinus yy, cztery x razy cosinus sześć x minus cosinus sześć x razy sinus cztery x, no równa się nasza jedna druga, tak? No dobra, ale sobie patrzymy, no ale coś to jest znajome, tak? Patrzymy sobie do tablic, no i to by się zgadzało z sinusem alfa minus beta, tak? Yy, no, tylko że nasze alfa to jest to, a nasze beta to jest to, tak? Czyli my możemy w takim układzie napisać sobie, że tu mamy sinus cztery x minus sześć x równa się jedna druga.
No ale cztery sin x minus sześć x to jest oczywiście sinus minus dwa x równa się jedna druga. Korzystamy dalej z tego, co już wcześniej było, tak? Czyli dostajemy minus, nie dwa, tylko, czyli mamy minus sinus dwa x równa się jedna druga. Jeżeli przemnożymy razy minus jeden, no to dostajemy sinus dwa x równa się minus jedna druga. No i reszta rozwiązania jest dokładnie taka sama jak w poprzednim rozwiązaniu, tak? Czyli mamy yy, drugie rozwiązanie. No istnieją jeszcze jakieś próby, jest jeszcze może jakieś, byśmy znaleźli jeszcze jakieś trzecie rozwiązanie, czy nawet więcej tych rozwiązań, ale to była jakaś kompilacja yy, tego, co już było, plus ewentualnie coś jeszcze. No i teraz, tak jak mówię, powiedziałem we wstępie, ja polecam nie zaczynać od, jeżeli ktoś ma problemy z równaniami, nie zaczynać od, od razu od równań, tylko zaczynać od tożsamości, tak? Bo zauważcie, że jeżeli jest zadanie pod tytułem sprawdź tożsamość, no to my mamy odpowiedzieć albo to jest tożsamość, albo nie. Jeżeli mamy zadanie pod tytułem udowodnij tożsamość, no to wiemy, że to tożsamością jest, tak? Czyli równość stron jest, no i musimy udowodnić, że lewa równa się prawej. No ale przecież tak naprawdę, jeżeli mamy równanie, no to też mamy tożsamość pewnego rodzaju, tak? No bo mamy znak równości i tylko szukamy argumentu x, tak? Dla którego to wyrażenie jest właśnie tożsamością, tak? Trygonometryczną. I to w zasadzie można powiedzieć, że tyle jeśli chodzi o rozwiązanie tego typu równań i przede wszystkim przygotowywanie się, tak, do próby poradzenia sobie z tymi typami równań, bo tak jak już powiedziałem przed chwilą, macie statystycznie od dwunastu bodajże do szesnastu minut czasu, więc no, jest to niewiele i, i matura rozszerzona wymaga tutaj e, powiedzmy dosyć wnikliwego przygotowania, tak, żeby powiedzmy, no, bylibyście w stanie napisać dla wynik, który Was satysfakcjonuje. Tym bardziej, że moi drodzy, biorąc pod uwagę statystykę występowania zadań określonego typu na maturze rozszerzonej przez ostatnie powiedzmy dziesięć lat, które są też szeroko omawiane i dostępne w internecie, no siedemdziesiąt procent zadań się powtarza i to są zadania tak zwane pewniaki, które powodują, że w zasadzie nie jesteśmy de facto zaskoczeni tym faktem, nie? Że, że, że równanie trygonometryczne jest jednym z takich pewniaków i ono się pojawia praktycznie co roku na wszystkich maturach, począwszy od matury majowej, a skończywszy na maturze poprawkowej sierpniowej.
Tradycyjnie, jeśli macie jakieś uwagi, pytania, chcielibyście ewentualnie, żebym więcej coś pokazał w tym temacie, to zapraszam do komentarzy. Na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.